Dzień dobry, dzisiaj vlog z Londynu. Ja wiem, że gdybyśmy zrobili o tym, że tutaj płoną samochody, biją białych, palą świątynię, to mielibyśmy 100 tysięcy wyświetleń, ale nic takiego tutaj nie będzie, więc jeżeli po to przyszedłeś, spadaj. Dzisiejszy vlog będzie o tym, jak wybieramy się całą rodziną do kina, właściwie do muzeum Science Museum i będziemy oglądać film 3D. Chodźcie z nami po czołówce, hej! Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj we vlogu jesteśmy w muzeum, właściwie jesteśmy na stacji South Kensington. Idziemy do Muzeum Techniki, Science Museum w Londynie, ale tak naprawdę będziemy oglądać trójwymiarowy film o wielorybach. Także jak dojdziecie już do South Kensington, do stacji, to tam prosto z metra tunelem przechodzi się do tych głównych muzeów, do Muzeum Historii Naturalnej, do Science Museum i też do Victoria i Albert Museum, które moim zdaniem jest najfajniejsze. No ale dzisiaj idziemy do Science, także nie musicie wychodzić na miasto, nad nami jest bardzo busy, pod ziemią też jest bardzo duży ruch. To jest takie jedno z tych miejsc, które must see. Ach, i jeszcze jedna dobra rzecz. Bilety do Science Museum są bezpłatne, do Historii Naturalnej są bezpłatne, a do Albert i Victoria Museum bilety są bezpłatne. Także tylko przyjeżdżać i korzystać. A to piękna odmiana po Paryżu, gdzie za wszystko trzeba płacić, to słono, gdzie wszędzie są wielkie kolejki. Tutaj wykupujesz bilet na godzinę i już Anglicy starają się, żeby ten czas był dotrzymany, ale nawet jak się trochę spóźnisz, to i tak cię wpuszczą, to jest bardziej orientacyjnie, zwłaszcza że bilety są za darmo.
Przejście od stacji do muzeum zajmuje tylko kilka minut. Dzięki temu, że idziesz tunelem pod ziemią, unikasz tłoku na ulicy i ruchliwych przejść przez jezdnię. I omija cię londyńska pogoda. Dzisiaj słoneczna, lecz zazwyczaj deszczowa.
No i prosto z metra wychodzimy na Exhibition Street, przy którym jest właśnie Science Museum. A tutaj niedaleko też jest bardzo fajna polska restauracja, Ognisko Polskie, gdzie jest najlepszy barszczyk z kołtunami. Z kołdunami. <laughs> Kołtunów też tam jest kilku. Nie, nie, to fajne miejsce jest, w ogóle warto zobaczyć. A tam dalej, troszeczkę dalej za rogiem jest Instytut Sikorskiego. Też bardzo znana polska instytucja w Londynie. To jest samo serce takiego posh Londynu, South Kensington. A my tutaj wchodzimy w kolejkę, której nie ma, ale są ustawione barierki.
Hello.
Także dzieci, babcia, babcia, przywitaj się ze światem.
Aluś. Idziemy do środka, chodźcie z nami.
Pomimo braku kolejki przed wejściem, w środku kłębiło się pełno ludzi. Muzeum ma sporo do zaoferowania zwiedzającym. Byliśmy tu już kilka razy, ale nigdy w kinie IMAX. Zwiedzanie muzeum jest bezpłatne, ale za bilety do kina zapłaciliśmy po 12 funtów.
Oczywiście zwiedzanie, zaczynamy od zwiedzania sklepu. Trochę jak sklep z zabawkami, wszystko tutaj jest. Przede wszystkim t-shirty i takie inne rzeczy, ale też takie gadżety związane z nauką. Bardzo fajne miejsce. Jo!
Ale to jest skrzynka. Atrapa.
Aha. Niestety to atrapa.
Tutaj można zbudować swoje własne.
A. 22. Weźmiemy takie? To gdzie wychodzi chyba?
Kino IMAX wymaga specjalnych okularów do oglądania projekcji w trzech wymiarach. Oczywiście okulary rozdawali przy wejściu za darmo. Oglądaliśmy film pod tytułem Oceaniczna Odysea, który opowiada o narodzinach i początkach życia wieloryba. W tle tej historii film opowiada o tym, jak bardzo zrujnowana jest nasza natura i jak bardzo zagrażają życiu na Ziemi zmiany klimatyczne. Pierwszy raz w życiu byłem w kinie na filmie dokumentalnym. Niestety, tu na YouTubie macie jedynie dwuwymiarową namiastkę projekcji trójwymiarowej.
A no już jesteśmy po projekcji. Wow, to było <laughs> niesamowite. Szkoda, że nie możecie tego zobaczyć na YouTubie, bo YouTube nie jest trójwymiarowy. Ale było super. Alex, jak ci się podobało?
Bardzo fajne w ogóle efekty.
Tobie jak się podobało?
Bardzo. Duże wrażenie na mnie zrobiły te problemy z plastikiem. Nie?
Żony?
Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba.
Podobało mi się.
Mi też się bardzo podobało. Będziemy robić trójwymiarowego YouTube'a teraz. Proszę. A no i co fajnego w tym <laughs> kinie jest to, że jak wychodzisz, to też jest bardzo interesujące, bo jesteś właśnie w Muzeum Techniki, gdzie wiszą stare samoloty i różne inne rzeczy. Stara rakieta kosmiczna jest, stary lądownik kosmiczny. Także to jest fajne, że można zobaczyć tą naukę, jak bardzo kształtuje nasz świat, to co czyni nas jakby jakimś takim trochę lepszym gatunkiem. To nie polityka, nie religia, a właśnie nauka. Dlatego zamiast się modlić,
Poczytajcie książkę naukową, prawda? Zamiast Biblii poczytajcie coś z fizyki, encyklopedię fizyki, albo chemii, albo ten.
Encyklopedię.
A w ogóle ten film był niesamowity, bo opowiadał o oceanie, o tym, jak bardzo wszystko jest ze wszystkim powiązane na tym świecie. I może dzięki takim filmom, gdyby to oglądali ci durnowaci politycy, którzy twierdzą, że nie ma ocieplenia klimatu, że wszystko jest w porządku, a może by zrewidowali swoje myśli, a może by zrewidowali swoje poglądy, bo wiele rzeczy można kupić, ale jak coś utracisz nieodwracalnie, tak jak zdrowie, ekosystem, rafę koralową, rekiny, no po co komu rekiny? Rekiny są bardzo ważne. Poza tym właściwie dlaczego miałyby wyginąć? Dlaczego mielibyśmy je wybijać wszystkie? Nie wiem, no. Film mi się bardzo podobał. Jeżeli będziecie w Londynie. Nie jest to super tanie, bo to kosztuje 12 funtów na osobę. No ale warto, naprawdę. A przede wszystkim te trójwymiarowe efekty, właśnie efekt nauki. Także dobra, idziemy teraz na miasto. Jestem tak na gorąco po tym filmie. I pokażemy wam jeszcze trochę południowego Kensingtonu. No oczywiście to, co najbardziej się spodobało moim dzieciom, to sklepik. Aleks, co sobie kupiłaś?
Jeszcze sobie nie kupił.
No takie coś, takie plazma, że tak jak dotyka się, to prąd idzie do palca.
I co to robi? Aha.
To muszę sobie to lepiej kupić.
No nie chcę kupić, że chcę.
Rozwali już to. No
Oczywiście jest winda, ale winda jest dla luzerów. Normalnie ludzie zjeżdżają po poręczy. A no, mieliśmy iść do ogniska polskiego, ale jednogłośnie doszliśmy do wniosku, że pójdziemy do jakiegoś tańszego miejsca. No, bo ognisko polskie przy całym szacunku dla Polski.
no tylko, że tam jest, ja nie mam ochoty na polskie jedzenie i polskiego schabowego i barszcz czerwony z uszkami.
No, byliśmy przez miesiąc w Polsce.
No właśnie, przez 2 tygodnie. Ale ty dodajesz.
No to jak miesiąc. <laughs> Nie ciągnęło się i ciągnęło.
Jak 2 lata.
W każdym razie poszukamy teraz normalnego jedzenia. Nie będziemy jedli etnicznej kuchni.
Tak, KFC, normalne jedzenie bardzo.
<laughs> Dobra.
Albo McDonalda.
Dobra, idziemy, ale w każdym razie tutaj w South Kensington to nie wiem, czy coś znajdziemy takiego na naszą kieszeń. Chyba będziemy musieli się przemieścić bardziej w stronę Soho, bo tam są inne knajpy. <laughs> Dobra, popatrzcie na piękny South Kensington w ogóle.
Moja ulubiona stacja metra South Kensington. Jedziemy chyba na Piccadilly, na Soho. Po rodzinnych naradach zapadła decyzja, wracamy do St. Katharina Docks i tam pójdziemy na pizzę do Pizza Express. Tutaj przy świadkach babcia mówiła, że stawia. <laughs> Babcia stawia, czyli mamy szansę przetrwać te londyńskie ceny. Czekam teraz na pociąg, który będzie za 3 minuty. Właśnie to jest fajne w Londynie, że to metro tak szybko działa i można sobie wybrać, gdzie chcesz jeść i w ciągu kilkunastu, kilku minut dojechać do tego miejsca. Pociągi co parę minut kursują. No i po chwili w metrze jesteśmy znów w naszej części Londynu, w tej wschodniej. Jesteśmy na Tower Hill koło Tower of London, koło Tower Bridge. Na pewno znacie te miejsca. W każdym filmie o Londynie jest Tower Bridge. To taki ikoniczny zabytek tego miasta. No idziemy na drugą stronę, na Southwark i tam zjemy sobie pizzę, którą nam obiecała babcia. Dobra, to ten <clears throat> nasz obiecany obiadek. Ja jem taką pastę z czymś tam, z krewetkami, no bo po filmie, tak.
Ja jem ravioli ze szpinakiem.
Aluś ma carbonarę, mama ma lasagne, Gabrysia pizzę jak zwykle.
Lasagne. Wegańskie.
Jemy bezalkoholowe piwo, Peroni. Proszę bardzo, jak ktoś lubi, <laughs> zapraszamy.
Jeszcze nam tylko lodów tutaj brakuje.
Tak. <laughs> Bo tak, pizzę i lody z Gabrysią. W każdym razie chcieliśmy wam bardzo podziękować, że zostaliście do końca filmu. Pamiętajcie, żeby subskrybować. Pamiętajcie, że Londyn jest wielokulturowy i to jest właśnie nasze bogactwo, a nie przekleństwo. Bo na przykład my też jesteśmy ludnością napływową tutaj. No i do zobaczenia w kolejnych programach. Hej!